I leciutko na brzuszek.
Tak, delikatnie, delikatnie, ryba już jest przygotowana, delikatnie na brzuszek naciskamy.
Jak niżej, niżej. Ona żyje?
O tak.
O!
Ryba jest uśpiona, także wszystko jest pod kontrolą.
A czyli żyje!
Tak, oczywiście.
Ona żyje jak najbardziej.
W ten sposób przybędzie na świecie, nie wiem ile, ale dużo.
I w ten sposób setki tysięcy nowych troci.
Tomek, teraz ja tobie, żebyś wiedział, tą samą, tą procedurę, delikatnie podnosimy ogony.
Całą dłoń przytulić można do... do o, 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 o.
Ale delikatnie, chłopie, nie zrób krzywdy rybie.
Tak, tak. Tak, te tarlaki akurat y, y, pochodzą z Grabowej.
To tego jeszcze nie robiłem.
I y, w przyszłym roku na, na wiosnę będziemy zarybiali malutkimi narybkami, takimi kilkucentymetrowymi, a część zostawimy na następny dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na smolta, czyli na takie rybki już w granicach dziesięciu do piętnastu centymetrów.
Wypuścicie. Ale też do Grabowej.
Też do Grabowej.
Wrócą do Grabowej tam.
Zasada jest taka, y, którą y, opracował świętej pamięci profesor y, Ryszard Bartel, że jest rejonizacja z danej rzeki, materiał genetyczny puszczamy z powrotem do tej samej rzeki. Ryby dojrzewają, samice dojrzewają nie, nie jednocześnie, także tarła robimy cząstkowe, kilka, kilkanaście sztuk co kilka dni i to jest dzisiejszy, dzisiejszy urobek, czyli tyle mamy ikry z rzeki Grabowej. I teraz w następnej kolejności będziemy przystępowali do tarła z rzeki Radwi, dlatego że mamy tutaj tar-, tarlaki z tych obydwu rzek. Już kilkanaście samic użyliśmy do, do pozyskania ikry i tutaj jest już w misce ikra wraz z mleczem. Od sześciu samców jest tutaj pozyskany mlecz. Samce są w basenach, dlatego że więcej mamy samic niż samców, więc musimy samce po kilka razy używać. I nie możemy ich wypuszczać po jednym tarle, tylko dalej je przytrzymujemy w basenach, żeby zapładniały następną ikrę. I tutaj widać, jest to białe takie, to jest właśnie mlecz.
No.
I tutaj już ten mlecz jest w tej ikrze, to jest tak zwane zaplemnienie. Teraz tutaj będziemy to mieszać i ikra zostanie oblepiona tymi plemnikami i potem dolewamy wody I średnio trzydzieści czterdzieści sekund jest czas na zapłodnienie. W ciągu trzydziestu czterdziestu sekund te jaja wszystkie zostaną zapłodnione i później zostaną przeniesione na aparaty wylęgarnicze.
A co to jest aparat wylęgarniczy?
Od aparat wylęgarniczy to jest miejsce, w którym ta ikra jest złożona zamiast gniazda.
A zaraz wszystko pokażemy.
W naturze te, ta ikra jest w gnieździe, a y, u nas tutaj jest w aparacie wylęgarniczym.
No.
Zaraz przejdziemy do aparatu i pokażemy. Ta już leży tydzień czasu, ponad, dziś około dwóch tygodni i już tutaj się rozwija i teraz zasada jest taka, że nie można tego dotykać, ruszać do momentu zaoczkowania, czyli do momentu pojawienia się oczu.
No. No.
Jak tak, tutaj cały czas płynie woda, omywa tą ikrę.
Bieżąca, bieżąca woda.
A te takie białe to też są zapłodnione?
A te, nie, te już białe nie są zapłodnione, ale nie możemy ich ruszać do momentu zaoczkowania, dlatego że jeżeli poruszymy tymi, to uszkadzamy, tak, uszkadzamy dobre, także nie ruszamy teraz. To jest na obiegu zamkniętym, woda jest czyściutka, nie ma tutaj żadnego zagrożenia osadów, woda jest natleniona, także
Widać zarodki, nie? To w środku takie, nie? To w kółku to widać.
tak, już tam się rozwija, tak jest, otrzyma.
Tak, widać, już widać.
W naturze kilka procent wychodzi z gniazda, a tutaj ponad dziewięćdziesiąt procent. A, a to jest, bo to jest super w bezpiecznych warunkach, dezynfekcja, pilno wrogów, żadnych zanieczyszczeń.
Bo jest, bo jest super bezpieczne, nie? Żadnych naturalnych...
Także to jest najważniejszy etap właśnie hodowli troci czy łososia.
Jak długo to trwa ten proces?
dwieście czterdzieści stopni dni to jest dzień razy ilość stopni w danym momencie i daje dwieście czterdzieści, one będą się wtedy wykluwać. Konkluzja jest taka, że jeżeli byśmy tego nie robili, to w naszych rzekach nie byłoby troci i łososia. Dlatego, że yy, antropopresja jest już tak na takim poziomie wysokim, że niestety te ryby sobie bez nas nie poradzą.
Z jednej strony człowiek przeszkadza, niszczy, a z drugiej strony bez człowieka już nie ma odtworzenia.
Tak. Już nie da rady, tak jest. Był już moment taki, że łososi w naszych rzekach nie było. Dopiero tak jak wspomniałem o profesorze Bartlu, który ściągnął narybki łososia z Łotwy i tutaj zaczęliśmy w Polsce tego łososia hodować, wpuszczać, odtwarzać, tak, ta tak zwana restytucja. Wpuszczaliśmy te narybki do, do rzek i one teraz wracają. I stąd możemy też pozyskiwać łososie. Te łososie są w mniejszym zagęszczeniu niż trocie, dlatego że jest to bardzo wrażliwa ryba na etapie rozwoju ikry i wylęgu i narybku i bardzo pożądana przez rybaków, którzy za tymi łososiami dziesięcio-dwudziestokilogramowymi pływają i je łowią. Oprócz rybaków to też i wędkarze oczywiście.
Trocie takich szybkich, takich dużych przyrostów nie mają, ale trocie póki co jeszcze w naszych rzekach funkcjonują jako populacje tarłowe, a my im pomagamy, żeby to funkcjonowanie trwało jeszcze wiele, wiele lat.